W nadchodzącym nowym chińskim roku znakiem zodiaku będzie wąż. Chociaż w wielu kulturach wąż kojarzy się nieco negatywnie i przerażająco, w języku chińskim posiada on wiele pięknych znaczeń. W związku z tym, że zbliża się nowy rok, chciałbym przedstawić Wam cztery idiomy związane z wężem i przy okazji życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nadejścia nowego roku. Pierwszy to you she you de. Ta grupa znaków nie oznacza węża, ale w rzeczywistości jest jego homofonem. Pierwotne znaczenie tego idiomu brzmi: kiedy Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Podaję tą homofonię, życząc każdemu, aby coś otrzymał w roku węża. Może pieniądze lub osiągnięcie sukcesu naukowego lub sukcesu w pracy, a może miłość lub przyjaźń, zdrowie, a może otrzymamy to wszystko. Drugi to bi zou long she, co znaczy pisanie jak latające smoki i węże. Tak się mówi, gdy styl narysowanej kaligrafii lub napisanego artykułu jest swobodny i pełen mocy. Tak się składa, że w idiomie tym występuje smok i wąż, czyli znak zodiaku bieżącego roku oraz znak zodiaku roku przyszłego. Życzę Wam, abyście w nowym roku, zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym, byli tak majestatyczni jak smoki i węże oraz abyście odważnie szli do przodu i nic was nie powstrzymywało. Trzeci idiom Ling She Zhi Zhu to perła morskiego węża. Jest to metafora bezcennych skarbów i niezwykłych talentów. Mam nadzieję, że w przyszłym roku wszyscy staniemy się jeszcze bardziej utalentowani i uzdolnieni. Ostatni to Jin She Kuang Wu, co można przetłumaczyć jako podekscytowany taniec błyszczająco złotego węża. Właściwie nie jest to idiom, ale nazwa chińskiego muzycznego utworu ludowego. Utwór ten jest melodyjny, namiętny i pełen świątecznej radości. W ostatnim roku węża, czyli w dwa tysiące trzynastym roku, utwór ten zagrano podczas gali Święta Wiosny. Życzę każdemu, aby wasze życie w nowym roku było tak pełne radości i witalności, jak ten utwór muzyczny. Na koniec jeszcze raz życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku. Życzę Tobie i Twojej rodzinie oraz Twoim przyjaciołom dużo zdrowia, spokoju, radości i szczęścia.